Hej, dzisiaj Wam opowiem o Tanzanii, a więc zaczynajmy. Stolicą Tanzanii jest Dodoma. W Tanzanii mówi się w języku Suahili i angielskim. Sorry, jeżeli źle wypowiedziałam ten drugi język, ale jest trochę trudny.
Walutą Tanzanii jest szyling tanzański.
Największą górą w Tanzanii jest Kilimandżaro. Tanzania ma 2 godziny więcej niż Polska.
W Tanzanii Park Narodowy Serengeti jest znany corocznej migracji kilku tysięcy antylop gnu. W pobliżu znajduje się wąwóz Olduvai, bogaty w pozostałości
Tanzania jest na kontynencie Afryka. Więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie kciuka do góry i subskrybujcie mój kanał.